Odzyskała przytomność, lecz umysł nie wrócił do pełnej sprawności. Widziała jak przez mgłę. Czuła na sobie dotyk dłoni, uporczywy i napastliwy. Zobaczyła ich, gdy oczy przyzwyczaiły się do panującego półmroku. Dwóch koło niej, czterech stało z tyłu. Wiedziała, co będą chcieli zrobić. Czuła na sobie ich wzrok od dawna. Obserwowali ją ukradkiem niczym zwierzynę wystawioną na polowanie. Choć doskonale znała ich imiona, nie była pewna tego, do jakiego okrucieństwa będą w stanie się posunąć. Ktoś trzymał ją za ręce. Mężczyzna dyszał ciężko w oczekiwaniu na to, co miało nastąpić. W tym samym czasie inny, którego dotychczas nawet zdążyła polubić, znalazł sznur i skrępował jej nogi. Kurwa! Krzyknął, przewracając do połowy opróżnioną butelkę i rzucił się, by ratować resztki trunku. Pociągnął spory łyk. Kiedy ciepło rozeszło się po jego ciele, ponownie złapał za sznur. Wspólnie przywiązali ją do starego łóżka. Oddychała ciężko, walcząc o każdy haust powietrza. Łzy płynące po policzkach rozmazały tusz do rzęs i poznaczyły twarz dziewczyny ciemnymi bruzdami. Mężczyźni przepełnieni niecierpliwością i ochotą na jak najszybsze zaspokojenie żądzy rozerwali cienką bluzkę kobiety. Zerwali koronkowy stanik, z którego wypłynęły pełne piersi. Napastnik stojący obok niej łapczywie ujął je w dłonie. Zadowolony z widoku, jaki miał przed sobą, zapamiętale zaczął ssać sutki. Mlaskał przy tym obleśnie, pozwalając, aby lepka ślina spłynęła na ciało dziewczyny. Drugi z nich zwolnił nieco uścisk, rozpinając spodnie. Gotowy, by wziąć to, co w jego ocenie mu się należało.